Czołem, chciałbym Wam przedstawić bardzo fajny produkt. To są spodnie turystyczne Spryciarz. Spodnie turystyczne, które zostały uszyte z wełnianego softshellu. 60% wełna, 40% poliester. Wełna daje nam to, że można te spodnie używać w bardzo szerokim zakresie temperatur. Do 15 stopni przy aktywności fizycznej dają one komfort. W tym momencie mamy 20 stopni i czuję, że to już jest taka granica, w której jeszcze te spodnie mi się sprawdzają. Dzięki temu, że jest to tkanina z wełną, również bardzo długo zachowują swoją świeżość, co jest bardzo ważne przede wszystkim dla tych, którzy chcą wyjeżdżać na dłuższe wyjazdy i mieć takie uniwersalne spodnie, które będą zachowywać swoją świeżość przez długi czas. 40% poliestru w tych spodniach powoduje, że te spodnie są naprawdę wytrzymałe i można je wykorzystywać w trudniejszym terenie. Ważne jest to, że jest to materiał polskiej produkcji. Jest lekko elastyczny, dzięki czemu dobrze się dopasowuje do użytkownika, powodując, że noszenie tych spodni jest wygodne. Same spodnie są w kroju nieco obszernym, lecz dopasowanym. Czyli jak widać na moim egzemplarzu, zostawiają trochę miejsca w nogawkach, w biodrach, ale całość daje takie wrażenie bardzo schludnych, nawet bym powiedział miejskich spodni. W kroku jest czarna wstawka, która jest elastyczna. Jest ona na tyle gruba, że nie przepuszcza ona wiatru, nie musimy się bać, że w kroku nam ten wiatr będzie przewiewał, a na tyle cienka, że w tym miejscu też nie będzie nam się pocić skóra. Spodnie posiadają 6 kieszeni. Standardowe kieszenie na biodrach z dostępem do od góry, żeby nie było takiej sytuacji, że nam coś przez przypadek wypada z tych kieszeni. Następnie dwie kieszenie zapinane na zamek na udach. Kieszeń jest na tyle duża, że wchodzi do niej telefon. Oraz dwie kieszenie na pośladkach, które również są zapinane na zamki. Oprócz tego spodnie posiadają jeszcze wywietrzniki, wentylację na wysokości ud.
Dziura wentylacyjna jest zabezpieczona siatką. Dół spodni jest regulowany sprężystą patką na napy, dzięki czemu albo może ona opinać kostkę, albo może być luźno, dzięki czemu będziemy mieli zwykłą nogawkę. Dzięki elastycznej regulacji możemy podciągnąć nogawkę do góry, tak aby się zatrzymała na łydce i uzyskujemy w cieplejszych warunkach krótkie spodenki. W takiej konfiguracji to 20 stopni, które teraz jest u mnie, nie stanowi dla mnie większego problemu. Same spodnie są zadziwiająco lekkie. W rozmiarze SM jest to mniej więcej 700 gram. Spodnie mają nieco wyższy stan z szlufkami, gdzie możemy zastosować pasek.